Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Zdarza mi się raz po raz słyszeć, jak mężczyzna, i to w dodatku heteronormatywny, o sobie i o koledze czy znajomym mówi yy, oboje jesteśmy tego zdania na przykład, tak? No nie, oboje, to ja zawsze prostuję, że oboje to jest instrument muzyczny. A dwóch facetów to może być obaj lub obydwaj, tak? Obydwaj jesteśmy tego samego zdania, a nie żadne oboje. Oboje czy obydwoje to jest on i ona. Ich, o ile takie jakieś dziwne relacje między tymi dwoma mężczyznami nie zachodzą, to absolutnie nie powinno się używać tej formy. Podobnie <clears throat> zdarza mi się słyszeć, że też facet o sobie i o znajomym czy koledze mówi nas dwoje. No nie, na miłość boską nie, nas dwoje. Nas dwoje to może mówić o sobie i o żonie, koleżance, czy, czy jakoś w każdym razie dwoje to jest on i ona. Dwoje zakłada zdecydowanie zróżnicowanie płciowe. A jeżeli chodzi o dwóch mężczyzn, no to my obydwaj. Albo my obaj, czy my obydwaj, tak? Jeżeli dwie kobiety, to my obydwie, czy my obie, czy my obydwie, tak? Oczywiście tu się używa odpowie- formy odpowiedniej dla danej płci. Zatem zapamiętajmy raz na zawsze. Jeżeli są przedstawiciele tej samej płci, to na miłość boską nigdy nie nas dwoje, ani oboje czy obydwoje. To tylko zastrzeżone jest dla par zróżnicowanych płciowo. Jeżeli jest on i ona, to wtedy jak najbardziej mogą o sobie mówić nas dwoje i o nich można mówić oboje lub obydwoje.